No cześć, słuchajcie, kontynuujemy remont. Dzisiaj będziemy składać głowicę, yy, zakładać uszczelniacze zaworowe, sprężyny z powrotem, popychacze yy, i na koniec jeszcze omówimy sobie temat ustawiania luzu, luzu zaworowego w tego typu silniku, gdzie mamy do czynienia z, ze zwykłymi popychaczami, tymi tak zwanymi szklaneczkami. Yy, to są szklanki, które będą wymieniane, ale na ich przykładzie ze spokojem będę mógł Wam pokazać, co i jak omówić, w jaki sposób takiej regulacji się dokonuje i co trzeba posiadać, procedury i tak dalej, i tak dalej. Dobra, nie przedłużając, zaczynamy od montażu uszczelnień na prowadnice zaworowe. Mamy do dyspozycji zestaw, który składa się z dwóch części. Tutaj mamy osiem sztuk prowadnic, prowadnic, osiem sztuk uszczelniaczy zaworowych na prowadnicę po stronie wydechowej, a tu mamy to samo, z tym, że na stronę ssącą oznaczone są wyraźnie E X jak, jak exhaust, in jak intake, także nie będzie problemu z pomyleniem jednej i drugiej, chyba że pomylicie strony głowicy, bo generalnie rozmiary są takie same, także trzeba na to też uważać. Dobra, zakładamy. Ja to robię przy użyciu tych samych szczypiec, których używam do demontażu. Wystarczy to złapać, nasunąć ostrożnie z tym, z tą sprężynką, która jest tutaj kluczowa. Zaraz może ostrość złapie kamera. O, to jest kluczowy element do y, sprawnego i prawidłowego działania tego elementu. Łapię go sobie nie za mocno w szczypce i po prostu nakładam. Reszta zrobi sprężyna, dociśnie to wszystko na miejsce. Dobra, analogicznie w ten sam sposób wszystkie pozostałe po stronie ssącej, po stronie wydechowej. Także ja to zrobię i widzimy się za chwileczkę. Musicie mieć świadomość, że ten uszczelniacz składa się jakby, ma jakby dwie strony robocze. Oczywiście, że jest bardzo ważna ta część, która obejmuje trzonek zaworowy tutaj z tej strony, ale równie ważna jest ta wewnętrzna część w środku. Ona ma takie wargi, tam jest w środku guma, rodzaj specjalnej gumy silikonowej. I ona obejmuje samą prowadnicę zaworową, także jeżeli to jest szczelne i to jest szczelne, to wtedy mamy sprawę jakby załatwioną, jeżeli chodzi o ewentualne puszczanie, czy też przedostawanie się oleju od strony zaworów do komory spalania. Także wymiana tego obligatoryjnie. Przy takich remontach nie ma co na tym oszczędzać. Miejcie też świadomość, że są różne typy. To jest akurat na tyle prosty z takim du- dużym kołnierzem uszczelniacz, że można go bez problemu właśnie przy pomocy takich szczypiec założyć. Są też innego rodzaju uszczelniacze bez tych metalowych wzmocnień, mniejsze, węższe, bez kołnierza i tak dalej. No tych typów jest różnie w zależności od silnika, a czasami wymagane jest do tego celu specjalne narzędzie do instalacji, także nie zawsze jest tak łatwo jak w tym przypadku. Dobra, zakładam ostatni i będziemy wkładać zawory. Ponieważ zawory były docierane do gniazd zaworowych, posortowane są w stojaku, ponumerowane, tak żeby nie pomylić, to teraz też trzeba tą numerację i tą kolejność zachować. Najlepiej robić to pojedynczo, żeby sobie nie narobić problemu, nie pomylić, bo to będzie się wiązało z tym, że cała ta praca włożona w docieranie zaworów absolutnie nie miała sensu. Także robimy to po kolei. Ja lubię sobie zawór delikatnie no, przez trzonka, przez trzonek przesmarować zwykłym W D czterdzieści, nie trzeba jakichś gęstych olejów. Generalnie jest też szkoła, która mówi, żeby to robić na sucho. No ja przy ty-, tego typu uszczelniaczach zawsze lubię troszeczkę to zwilżyć, żeby broń Boże nie skaleczyć, chociaż te zawory też są na to jakby odporne, bo akurat tutaj konstrukcja jest tak zrobiona, że ten trzonek na końcu jest sfazowany odrobinę. Może to będzie widać, jak zbliżę. O, jak widzicie, nie można skaleczyć tym trzonkiem uszczelniacza w środku, on po prostu ładnie wejdzie. Niemniej przesmarować nie zaszkodzi, nic się nie stanie. Delikatnie i wkładamy to od strony, od dołu. Także w prowadnicę delikatnym ruchem do góry jest na miejscu. Teraz można przystąpić do montażu sprężyny, podkładki, talerzyka, klinów. No i tak po kolei wszystkie szesnaście. Biorę przyrząd do ściskania sprężyn i zakładamy ten pierwszy zestaw. No dobra, mam założony otwór po w gniazdo świecy, generalnie ten kołek, który pozwoli mi zaczepić całą resztę. Teraz wybieram z odpowiedniej przegródki sprężynę z zaworu w tej chwili pierwszego ssącego. Pamiętajcie, że sprężyna z reguły jest jakby stożkiem, ona nie jest walcem równoległym do siebie po całej średnicy. Jeżeli to jest stożek, to wtedy montujemy w ten sposób, żeby ten mniejsza część, to mniejszy zwój był u góry. Także wkładam sprężynę. Teraz mamy do tego, do kompletu talerzyk, który trzeba założyć w ten sposób do środka. No i teraz trzeba to wszystko ścisnąć tak, żeby dało się włożyć te dwa malutkie o, kliny, które tutaj siedzą w pudełku. Wszystko jest przesmarowane olejem, żeby nic się z tym nie, nie stało na czas przechowywania. Także bierzemy do ręki nasz przyrząd do kompresowania i działamy.
Przy, tego, przy pomocy tego narzędzia do kompresowania sprężyn muszę spowodować, że w momencie, kiedy to wszystko ścisnę w odpowiedni sposób, o, nie wiem, czy będzie widać, będzie widać. Jak widzicie, wyjdzie trzonek zaworu do góry i dzięki temu będę mógł zrobić coś takiego. Pokażę Wam na, dru- na drugim komplecie zaworów, no bo ten mój przyrząd jest troszeczkę, wiecie, ułomny i wymaga do, do pracy dwóch rąk i będzie mi bardzo niewygodnie dodatkowo to jeszcze filmować. To jest nasza sprężyna z talerzykiem i zawór i to w ten sposób przechodzi przez całość. Jak widzicie tutaj na końcu tego zaworu, no dalej ostrość łap. O, jak widzicie, tutaj jest takie podfrezowanie i teraz trzeba spowodować, żeby klin, jeden i drugi, dwa są takie stożkowe kliny, weszły w to podfrezowanie w ten sposób i jeżeli w tym momencie sprężyna się odpuści, no to jak będą dwa te kliny, to one się zablokują w tym talerzyku i utrzymują wtedy zawór na miejscu. Także to wymaga trochę manualnej sprawności, żeby to zrobić. No i bardzo niewygodnie będzie to filmować, także wybaczcie, ale ja to zrobię jednak poza kamerą, dopiero pokażę Wam rezultat. Tak to wygląda, słuchajcie, na gotowo. Jak widzicie, kliny są jakby przez ten talerzyk i działanie sprężyny, które rozprężając się próbuje to wszystko podnosić do góry. Te kliny wpinają się w ten rowek na zaworze, który pokazywałem na trzonku wcześniej, no i to wszystko powoduje, że całość zostaje na miejscu. Dobra, przede mną pozostałe zawory. Ja już sobie pozakładałem, powkładałem sobie zawory w gniazda, powkładałem sobie uszczelnienia, tak jak wcześniej widzieliście uszczelniacze. Teraz po kolei będę się przesuwał z tym moim uchwytem do ściskania sprężyn i montował wszystko do samego końca. Jak skończymy, to przejdziemy do tematu szklanek i tych całych luzów zaworowych. Także to jest jakby cel mojego filmu na dzisiaj. A przy okazji chciałem, żebyście widzieli, jak to wygląda pod szklankami. Dobra, widzimy się za chwilę, kiedy to już będę miał wszystko skończone. No dobra, słuchajcie, najbardziej stresująca w sumie jak dla mnie część roboty przy głowicy, wkładanie tych klinów przy napiętej sprężynie mamy już za sobą. Naprawdę podziwiam chłopaków, którzy robią takie rzeczy na samochodzie w momencie, kiedy to wszystko jest zmontowane. A to z tej prostej przyczyny, że kiedyś taki jeden klin wpadł mi gdzieś tam do środka przy głowicy od F pięć R, wpadł gdzieś do jakiegoś kanału olejowego i straciłem chyba półtorej godziny życia Mieszając tą głowicą w lewo, w prawo, do góry nogami, zanim dziadu wypadł gdzieś, skąd mogłem go sięgnąć magnesem. Także naprawdę uważajcie przy tej robocie, bo można sobie narobić niezłego bajzlu. Taki klin potrafi wyskoczyć w najmniej oczekiwanym momencie albo gdzieś wpaść i to jest wszędzie ciasno, wiecie, i ciężko się generalnie to robi. Nie lubię tej roboty, to jest najgorsza dla mnie czynność zawsze, jeżeli chodzi o montaż całego silnika, zapinanie zaworów. Dobra, jak mamy to zapięte, trzeba zrobić jeszcze jedną bardzo ważną rzecz. To, że to się jakby zaciągnęło, nie oznacza, że jest jeszcze na właściwym miejscu. Trzeba przeforsować ułożenie właściwe tych klinów na zamkach, na, na trzonkach. Co będzie potrzebne? Coś sztywnego, plastikowego, aluminiowego. Generalnie chodzi o coś miękkiego, co nie uszkodzi zaworu, bo musimy zrobić czynność taką. Przyłożyć po prostu, tak ja mam tutaj taki aluminiowy trzonek od tego mojego uchwytu, przyłożyć do zaworu w tym momencie i delikatnie puknąć przy pomocy jakiegoś tam młoteczka czy ręki wręcz w ten zawór. Chodzi o to, żeby on wykonał taki krótki, szybki skok i sprężyna spowodowała, że te kliny zacieśnią się w właściwym miejscu, wskoczą na swoje. Jeżeli tego nie zrobicie, a jest to źle zapięte, no to wystrzeli wam ten klin i będzie bajzel. Najlepiej zrobić to właśnie w tym momencie, upewniając się, że wszystko jest ok. Oczywiście pokazałem na jednym, ale robimy to wszystko dla każdego z zaworów z osobna. Dobra, możemy przechodzić do następnej rzeczy, czyli że będziemy ustawiać luz zaworowy, montować. Ja tak jak mówiłem wcześniej, będziemy te szklanki wymieniać, ale na potrzeby filmu chcę Wam pokazać, jak taki luz zaworowy ustawić. Nie wiąże się to tylko z remontem, można oczywiście przecież jako typową czynność serwisową, obsługową to zrobić przy aucie po jakimś tam przebiegu, zwłaszcza ci, którzy jeżdżą sobie z L P G. Generalnie nigdy nie byłem jakoś tam, wiecie, fanem tego paliwa. Mam swoją teorię na ten temat, no ale to zostawię dla siebie. Po co robić jakąś gównoburzę? Słuchajcie, szklanki zaworowe, pokażę Wam to troszeczkę, tak żebyście widzieli. Mamy posortowane i poustawiane w pudełkach. One są pochowane analogicznie do tego zaworu, z którego były zdjęte. Ale teraz w zasadzie musimy zrobić jedną rzecz. Mimo tego, że to jest tak ładnie poukładane, może się okazać, że będziemy to tasować. Ale najpierw jedna bardzo ważna rzecz. Musimy to wszystko pomierzyć. Chociaż czasami nie musimy, ale to za chwilę. Zrobię tylko porządek, zabiorę głowicę, zrobię miejsce i już Wam tłumaczę, o co chodzi. O co chodzi, słuchajcie, z tymi naszymi szklankami zaworowymi. Na pierwszy rzut oka one wszystkie wyglądają tak samo, mają podobne wymiary, a w zasadzie takie same wymiary zewnętrzne. Natomiast w przekroju, gdyby to narysować, jest pewna różnica. Już Wam zrobię trochę miejsca tylko i spróbujemy podjąć się tego zadania. Mamy ściankę szklanki, denko, później w środku jest taki element, taki występ i znowu mamy ściankę szklanki i denko. I teraz one wszystkie różnią się między sobą tą odległością od Tej powierzchni do tej powierzchni. Tu w środku, jak zwrócicie uwagę, jest taki centralnie wyświecony punkt, to jest właśnie to denko. Te grubości zmieniają się po to, żeby móc właśnie skasować luz między zaworem a krzywką wałka rozrządu. Właśnie w ten sposób, że podmieniamy szklankę albo ustawiamy taką, która ma odpowiedni wymiar, w efekcie daje właściwy luz zaworowy. O co chodzi z tym luzem zaworowym? Jak narysujemy sobie to jeszcze raz, albo może na tym samym rysunku tutaj jest, przychodzi nasz trzonek zaworu, biegnie sobie w dół, on bezpośrednio dotyka do tego występu, a tutaj przychodzi nasza krzywka wałka, która kiedy wałek się obraca, naciska na tą szklankę w dół, szklanka naciska na trzonek zaworu i zawór się otwiera. Jeżeli ten luz będzie nieprawidłowy, czyli ta odległość tutaj, w tym miejscu, między krzywką wałka a szklanką, w momencie kiedy wałek jest, nie pracuje, znaczy zawór nie pracuje, jest, ten luz nie będzie nieprawidłowy, no to co się może zdarzyć? Jeżeli tutaj będziemy mieli za luźno, to wszystko będzie pukało, stukało w trakcie pracy, wręcz do y, momentu, kiedy może nastąpić tego nawet zużycie mechaniczne, wytarcie i tak dalej. Kiedy ten luz będzie za mały, no to jest jeszcze większe ryzyko, ponieważ o ile silnik będzie chodził cicho, ale krótko, dlatego że w momencie, kiedy to wszystko się nagrzeje, jak wiecie, pod wpływem temperatury części metalowe się rozszerzają, dojdzie do zjawiska nazywanego podparciem zaworu. Ten luz zostanie całkowicie skasowany i w każdym momencie pracy wałka zawór będzie uchylony, będzie naciskany odrobinkę, nie będzie dotykał tą powierzchnią przylgni do gniazda zaworowego, tylko będzie nie, delikatnie niedomknięty. I to powoduje dwie rzeczy, dwa problemy. Po pierwsze, ta powierzchnia tutaj, tej przylgni zaworowej, to jest część zaworu, która jest odpowiedzialna w największym stopniu za jego chłodzenie. Tędy zawór może przekazać ciepło do głowicy. Jeżeli ten styk nie następuje, zawór może ulec przegrzaniu, a wręcz nawet wypaleniu. Druga sprawa, wiadomo, że jeżeli ten styk nie następuje z przylgnią, przylgni z gniazdem zaworu, no to nie mamy nieszczelny ten zawór, nie ma, nie ma kompresji. W przypadku, kiedy ten luz zaworowy, o którym wspominałem wcześniej, jest nieprawidłowy, tu będzie za ciasno. Na zimno może być na tyle dobrze, że kompresja jest, wszystko w porządku, silnik daje się uruchomić i w trakcie pracy, kiedy nabiera temperatury, zachodzą właśnie te zjawiska, które w efekcie powodują zniszczenie zaworu. Także regulacja luzów zaworowych jest bardzo istotna. W tym silniku nie ma innej metody jak, ponieważ to nie jest ten popychacz hydro, tylko zwykły mechaniczny, jak przez, tak jak mówiłem wcześniej, wymianę na inną szklankę o innej wysokości.
Jeżeli chodzi o pomiary, bo wcześniej zwróciłem, powiedziałem o pomiarach, że czasami nie trzeba. Słuchajcie, jeżeli szklanka jest nowa, zupełnie nieużywana, to tutaj jak widzicie jest wybity numer, a czasami obok tego numeru znajduje się też wymiar tej grubości tej szklanki, na przykład tam trzy przecinek osiemdziesiąt trzy milimetra. Jeżeli ta szklanka jest nowa, nieużywana, to możemy być spokojni, że taka wysokość właśnie tej szklanki odtąd dotąd jest zachowana i przyjąć to do obliczeń w momencie, kiedy chcemy ten luz zaworowy ustalać. Natomiast jeżeli mamy do czynienia z elementem używanym, no to tutaj zachodzą dwie możliwości najczęściej. Znowu w przekroju narysujemy tą szklankę. O ile tu jest ok, to raz, że ta powierzchnia może się wytrzeć oraz ta powierzchnia, gdzie ta szklanka bezpośrednio pracuje z krzywką wałka rozrządu, też się wyciera, ale wyciera się w taki sposób, że mamy do czynienia z takim dołkiem. Ponieważ to się cały czas w trakcie pracy obraca i wałek wtedy skrobie w tej płaszczyźnie, a szklanka się obraca, no to mamy do czynienia z takim efektem, że tutaj się wybiera dołek. No i ten wymiar, który nawet jeśli byłby tu podany dokładnie, jest już jakby nieaktualny. Dlatego też zanim zaczniemy cokolwiek robić z ustawianiem tego luzu w tym silniku na używanych szklankach w tej chwili, chociaż będę te szklanki wymieniał, tak jak mówiłem, mierzymy sobie mikromierzem tą odległość od powierzchni tutaj do tej powierzchni tego występu. I dla każdej szklanki taki pomiar robimy. Następnie zapisujemy sobie go w takiej tabelce dla wygodnie i to nam pomoże w dalszym, w kolejnym kroku. Montujemy wszystkie szesnaście na swoje miejsca, nie przejmując się na razie wymiarami, rozmiarami i tak dalej, po to, żeby móc założyć wałki i wykonać sobie obliczenia. Także szklanki, jak już mamy pomierzone i wpisane te wymiary w tabelę, no to wiemy dokładnie, która jaki ma rozmiar, jaką ma wartość, jaki ma wymiar i to nam umożliwi przejście do następnego kroku, o czym za chwilę. Ja zmontuję sobie dla jednego wałka komplet szklanek. Dobra, szklanki na miejscu, to teraz wałek, ale najpierw jeszcze trzeba to troszeczkę przesmarować oliwki, żeby to nie chodziło na sucho. Tak. Wałek ssący. On mniej więcej w tej pozycji przybiega. I nasze stopki wałka. Yy, słuchajcie, ja sobie zawsze, mimo tego, że one mają swoje numery, nie wiem, jak zwrócicie uwagę, tutaj jest, no dalej ostrość, kolego.
No uparty dziad, nie chce złapać ostrości jak zwykle. O, jak widzicie, mamy tutaj I trzy, czyli to jest intake i pierwsza, druga, trzecia podpora. Także mimo tego, że one mają swoje oznaczenia, no to ja sobie je zawsze numeruję oraz zaznaczam, jak widzicie tutaj takim olejowym markerem stronę, y, y, w którą wszystkie powinny patrzeć. Także one tak były w tej kolejności zdemontowane i w tej kolejności wracają y, do silnika. Ja teraz sobie to przykręcę, tak jak powinno być przykręcone, co oczywiście jest już troszeczkę trudnym zadaniem, ponieważ sprężyny będą przeszkadzały. No ale za chwilę się widzimy w takim układzie. Dokręcę sobie tylko ten wałek. Ok, musiałem sobie poczynić pewne przygotowania tutaj na stole, bo nie dałbym rady pokazać tego, dlatego że e, normalnie się to robi, jak głowica jest zamontowana już na bloku i zawory mają się gdzie schować w momencie, kiedy je położysz, tak jak ja w tej chwili płasko na stole. No to lipa, nie? Zawór wychodzi ponad wysokość głowicy i podpiera całość, to się wszystko pręży i e, <laughs> przeszkadza w pokazie. Dobra, do czego zmierzam? Założyłem wałek ssący, przykręciłem go e, wszystkimi podporami, każda jest na swoim miejscu, tam gdzie powinna być, dokręcone jest to z właściwym momentem, kluczem. I teraz, e, czyli mamy sytuację tak, jakby to było normalnie zamontowane na aucie już. I teraz zobaczcie, każdy z wałków na końcu tutaj ma e, takie wycięcie, o, teraz to będzie do, dobrze widać, które umożliwia założenie blokady do ustawiania rozrządu. W tym silniku to jest zwykły taki, jeżeli chodzi o wałki, kawałek blaszki płaskownika, który kładziemy na głowicy i wsuwamy go w ten slot na wałku, kiedy on jest we właściwej pozycji. Ja teraz to zrobię, przekręcę sobie wałek, co nie będzie łatwe, bo przecież ciągną mnie tu już sprężyny i zawory chcą przeskakiwać, ale spróbuję. I o, wskoczył na miejsce, leży płasko. Czyli teraz mamy wałek ssący ustawiony tak jakby na górny martwy punkt na pierwszym cylindrze, czyli tutaj, bo tutaj w tym silniku liczymy cylindry od strony roz, rozrządu. Pamiętajcie, że w renówkach mamy odwrotnie od skrzyni biegów mierzymy, liczymy cylindry. Także jedynka mamy tutaj. I teraz musimy przystąpić do zmierzenia luzu przy pomocy szczelinomierza. Ja zrobię zbliżenie między szklanką a krzywką wałka. Mamy szczelinomierz, paski o różnej grubości blachy kalibrowane i teraz będziemy go wkładać w te miejsce pod szklankę. dwadzieścia wchodzi bardzo luźno, czyli następny wymiar to jest dwadzieścia pięć. Wkładam. Też wszedł dosyć luźno. dwadzieścia pięć dodam sobie powiedzmy do dwudziestki piątki, albo wezmę dwadzieścia i dodam siedem, czyli mamy teraz dwadzieścia albo sześć, dwadzieścia siedem. Zrobimy tak.
Dwa paski. Ósemka i dwudziestka. Razem daje nam dwadzieścia osiem, tak? dwadzieścia osiem, no wchodzi bardzo ciasno, czyli to jest nie to, co trzeba. Damy dwadzieścia siedem, czyli dwudziestkę i siódemkę, tak? I o, to jest to, co chciałbym uzyskać, czyli wyraźny opór, nie za luźno ten szczelinomierz wchodzi, ale też i nie za ciasno. W taki sposób należy do tego dążyć, żeby taki efekt uzyskać. Czyli mamy tutaj zmierzone dwadzieścia siedem setnych milimetra luzu na tym zaworze. Czy to jest dobrze, czy to jest źle? Na razie się nie zastanawiamy, ale wpisujemy ten wymiar sobie do tabeli. I postępujemy analogicznie dla tego kolejnego zaworu. Szukamy sobie luzu, jaki tu jest. Spróbujemy też dwadzieścia siedem. Nie, trochę za luźny. dwadzieścia osiem. Tu jest dwadzieścia osiem moim zdaniem. Spróbujemy dwadzieścia dziewięć. dwadzieścia dziewięć. O, nie, za ciasno, zdecydowanie za ciasno. Rzekłbym nawet, że to dwadzieścia siedem mi się bardziej podobało na wyczucie. Jeszcze raz się upewnię. Tak. Chociaż, wiecie co? Mam mieszane <laughs> uczucia przed kamerą teraz. Jeszcze raz zobaczymy. Porównam sobie, jak to ciągnie na dwadzieścia osiem. No, mieszają się te blaszki, ja nie chcę ich pogiąć, bo wtedy jest szczelinomierz do wywalenia. Jednak dwadzieścia osiem bym powiedział. Także do tabelki wędruje w tym momencie wartość dwadzieścia osiem. No i co? Mamy zmierzone te dwa, trzeba zmierzyć kolejny cylinder, czyli musimy przestawić wałek rozrządu o dziewięćdziesiąt stopni. Wtedy z jedynki według kolejności zapłonu przejdziemy sobie na cylinder trzeci. Także ja podniosę trochę kamerę. Teraz zwróćcie uwagę, jak są, pod jakim kątem są te, dwa, te dwie krzywki ustawione i szukamy tego samego kąta na tych dwóch krzywkach. Oczywiście można się posiłkować tym, że policzycie sobie zęby na tym kole i spowodujecie obrót o dziewięćdziesiąt stopni. Ja sobie to nawet już na potrzeby filmu poznaczyłem. Także będę doskonale wiedział dokładnie, kiedy to... Aha, blokadę trzeba wyjąć, bo żaden pudzian tego nie przekręci. Kiedy to jest już dobrze. Ok, cyk. I w tym momencie teraz. Także teraz by trzeba było w jakiś sposób przytrzymać to koło, bo ono będzie miało tendencję, inny zawór ciągnie, będzie miało tendencję do tego, żeby uciec. Normalnie, gdyby tu był rozrząd prawidłowo zapięty i tak dalej, to, to samo by się trzymało, ale w tej chwili albo mamy kogoś do pomocy, albo stosujemy blokadę i Mierzymy sobie analogicznie jak wcześniej pokazywałem na tym cylindrze, czyli na trzecim. Po obróceniu wszystkiego o kolejne dziewięćdziesiąt stopni, o, do tej pozycji mierzymy sobie na czwartym, no i kolejne dziewięćdziesiąt stopni na drugim, czyli jeden, trzy, cztery, dwa zgodnie z kolejnością zapłonu. Tak samo będzie sytuacja wyglądała dla wałka wydechowego. Jak macie pomierzone i spisane te wszystkie wartości, no to trzeba obliczyć, jakiej wysokości szklanka jest potrzebna, żeby zachować tolerancję. A co z tą tolerancją? Skąd wiedzieć, jaki ten wymiar prawidłowy powinien być? Wracamy znowu do punktu wyjścia. Nie ma remontu bez dokumentacji. Nikt tych wartości, ja mam dla Focusa, specjalnie sobie kupiłem, nie ukrywam, jeżeli chodzi o Renault, gdzie zwykle robię te remonty. Nie ma najmniejszego problemu z serwisówkami, z tymi Engine Workshop Manuals. Dostępne one są w P D F-ach w internecie. Do Focusa, do Durateca nigdzie nie znalazłem, więc postanowiłem uciec się do Haynesa. Generalnie bardzo dobre książki, jeżeli chodzi o takie, wiecie, zaawansowane naprawy. Znowu robię reklamę, za którą mi nikt nie zapłacił, ale wierzcie mi, że tu są wszystkie dane, wszystkie wartości potrzebne, procedury i tak dalej, i tak dalej. Jeżeli chodzi o nasz, o nasze yy, yy, luzy na zaworach, no to mamy według książki mamy podane dla zaworów, dla silnika jeden osiem i dwa zero Durateca, dla zaworów yy, ssących od zero dwadzieścia dwa do zero dwadzieścia osiem, dla zaworów wydechowych od zero dwadzieścia siedem do zero trzydzieści trzy. Ten luz dla zaworów wydechowych w każdym silniku, pamiętajcie, będzie zawsze większy. Chodzi o to, że te zawory wydechowe są bardziej obciążone termicznie i w związku z tym bardziej zwiększają swoją wielkość, jakby długość, rozmiar w trakcie pracy silnika, dlatego ten luz musi być odrobinkę większy. Także tu mamy ssące, tu mamy wydechowe. Ja już nie będę Wam tej procedury pokazywał, bo to naprawdę długo trwa. Mieszanie tych szklanek, mierzenie, poprawianie, chociaż jak ma się to, co pokazałem wcześniej, wymiary zdjęte z mikromierza, no to można sobie prostą matematyką dodać, odjąć co trzeba i stwierdzić, jakiego dokładnie rozmiaru szklanka w jakie miejsce powinna przyjść. Jeżeli takie mamy, to takie wstawiamy, jeżeli nie, to trzeba po prostu takie zamówić. No i tyle. Tak to mniej więcej wygląda. Myślę, że ja to sobie ze spokojem poskładam, posprawdzam jeszcze raz dla pewności i myślę, że jak tylko przyjdą panewki, które niestety złe zamówiłem, pomyliłem się najzwyczajniej w świecie, nie zwróciłem uwagi, że zamówiłem panewki na drugi nadwymiar aż. Musieliśmy je oddać i czekamy, aż przyjdą prawidłowe. Jak tylko przyjdą te panewki, to przechodzimy do montażu dołu wału korbowego, uszczelniaczy na wale, pierścieni na tłokach, tłoków i tak dalej. Z tego też oczywiście będzie film. Dobra, tyle jeżeli chodzi o tą tak zwaną popularną czapkę.
Mówię jeszcze raz, cokolwiek byście nie robili, ja mogę się mylić, mogę mieć nieaktualne informacje, w sensie mogę się pomylić z jakimś innym silnikiem. Używajcie instrukcji serwisowych. Tutaj wszystkie wartości, wszystkie wymiary, nadwymiary, wszystkie momenty dokręcania śrub są podane w sposób na pewno prawidłowy i nie popełnicie błędu, korzystając z takiej literatury, czy to ściągniętej w P D F-ie, czy, czy w formie tradycyjnej papierowej. Dobra, tyle na dzisiaj, słuchajcie. Ja mam <laughs> masę roboty, także nie będę przedłużał filmu. Wy sobie to możecie ze spokojem obejrzeć, a ja rozbieram i ustawiam tak, jak wszystko powinno być, żebyśmy mogli kontynuować w następnej części. Do zobaczenia, cześć.